Witam, z tej strony Wawrzyn i zapraszam was do pierwszego spojrzenia na grę Glory Destiny Online, produkowaną przez X-Legend Entertainment, a wydawaną przez Coram Game Entertainment. Zalogujmy się i za chwilę wam powiem pewne moje przemyślenia na temat tej gry. Od razu cały ekran logowania moim zdaniem przypomina inną grę od X-Legend, czyli Eden Eternal, i potem w pewnych aspektach również ją przypomina. Jak widzicie, mamy jeden na razie jeden serwer, jeden... Channele są dość zapełnione, jest ludzi bardzo dużo. To jest moja postać, na której wam pokażę mniej więcej, jak wygląda cała gra. Jednakże, żeby nie było to suchy first look, to wam pokażę mniej więcej ekran tworzenia postaci. E, tutaj widzicie, mamy potworka takiego z tyłu, to jest nasza postać główna. Ten potworek z tyłu to jesteśmy również my, którzy w taką postać zamieniamy się po dziesiątym poziomie, jak wykonamy odpowiedniego questa i pokonamy odpowiedniego potwora. Mamy tutaj trzy plemiona, w każdym plemieniu mamy po dwie klasy postaci do wyboru: Warrior, Fighter, eh, Warrior, Fighter, Fighter, Shaman, eh, Archer, Warrior, Sorcerer oraz Assassin, czyli takie dość podstawowe klasy postaci, tak na dobrą sprawę. Szaman, nie widzieliście kleryka, ponieważ szaman jest klerykiem, czyli to jest taka klasa lecząca, lecząca supportowa, no tak naprawdę. Tutaj mamy statystyki każdej z tych klas postaci. Um, te potworki wyglądają różnorodnie, opcji e, kustomizacji postaci jest też dość sporo, jak widzicie, tego jest tutaj troszeczkę, troszeczkę mamy. E, możemy zaznaczyć opcję z hełmem, wtedy mniej więcej widzimy, jak będzie wyglądała nasza postać w hełmie, który pewnie dostajemy około dwudziestego poziomu, tak jak to było w Eden Eternal. Niestety wyglądu naszej postaci, e, czyli, czyli te, całego ubranka, e, tych wszystkich takich dupereli, nie jesteśmy na razie w stanie zmienić innymi przedmiotami niż tymi przedmiotami tak zwanymi fashion, czyli musimy się nastawić na to, że nasza postać będzie miała takie ubranie, możemy jej zmienić ewentualnie kolor ogonka, e, tam kolor uszek, kształt uszek, włosy i takie tam pierdółki, tak na dobrą sprawę. E, mamy od razu napisane, jaką rolę pełni dana klasa postaci w party oraz jakich broni używa do walki. E, tak wygląda mniej więcej ekran tworzenia postaci. My zaś zalogujmy się na moją postać. Mam postać Assassina, a bo stwierdziłem, że chciałbym spróbować czegoś innego. Cały ekran logowania, ładowania danej mapy również wygląda identycznie jak w Eden Eternal. Jakiś screenshotcik z całej mapy, napis po lewej stronie, na, po prawej na dole ekran ładowania, tylko w Eden Eternal była alpaka, a tutaj były ślady łapek. Więc od razu tak, tak wygląda cała gra. E, jesteśmy aktualnie w mieście, jednym z początkowych miasteczek, takich niewielkich wiosek tak naprawdę. I jedyną, pierwszą rzeczą, która może się rzucić w oczy, jest to, że jak oddalimy sobie kamerę i spojrzymy gdzieś tam w oddal, e, To widzimy, że mapa jest taka troszeczkę tutaj zaokrąglona. Myślę, że to według twórców miało odzwierciedlać takie zakrzywienie ziemi, ale no bez przesady, tak szczerze powiedziawszy, to mnie strasznie irytuje, ponieważ przez takie właśnie zakrzywienie, e, nawet jeżeli mamy jakiekolwiek lasy i góry, to mimo wszystko jak przebiegamy oni obok nich, to te drzewa są odchylone tak na jedną albo na drugą stronę, e, i tak naprawdę przez cały czas jesteśmy na jakichś takich otwartych terenach, bez żadnych dodatkowych e, budynków, ani niczego innego, bez drzewek. No widzicie, że nawet jak się podejdzie tutaj, no to, to mi się to nie podoba. Szczerze powiedziawszy, to mi się nie podoba, ten zabieg mi się strasznie podoba i strasznie mnie on irytuje. Em, ale graficznie gra jest ładna i jeżeli komuś nie przeszkadza właśnie takie odkrzywienie, jeżeli lubi, jeżeli jak biega się po jakichś takich otwartych terenach, to jak najbardziej polecam. Mm, pod względem graficznym oczywiście. Zresztą gameplayowo też nie jest zła ta gra, jak widzicie, lata tutaj za mną pet, którego dostajemy na, w jednej z misji. Możemy łapać różne potworki, tego jest też, jak widzicie, możemy złapać ich dość sporo. Eee, tutaj troszeczkę ich jest, nie wiem, czy to są wszystkie potwory w grze, które możemy złapać. Thousand Year Mummy, Mummy, Holy Skeleton. E, także w każdym razie no, tych potworów mamy trochę do złapania. E, zaraz wam pokażę mniej więcej, jak wygląda ikonka potworka do złapania. Tutaj się pojawia taki malutkie, malu-, malutki kwiatuszek. Nie wiem do końca, jak można łapać jeszcze te potworki. Mm, tutaj mamy Warehouse Keeper. Przelecę od razu po całym mieście, żeby wam mniej więcej pokazać, jak ono wygląda. Mapy są na tyle duże, że nie będę skakał w tym first looku po tych wszystkich różnych mapach. E, powód jest prosty. Pokażę wam mapkę. E, to jest jedna, jedna z, z lokacji i one są tak duże, że żeby przejść z jednego końca na drugi naprawdę potrzeba dużo czasu, a tak naprawdę one się zupełnie od, od siebie nie różnią niczym. E, i to jest smutne, przynajmniej te mapy, które ja na razie widziałem, to jak widzicie, no jedną różnicą nawet widać tutaj, mm, jest to, że drzewka tutaj są <laughs> pomarańczowe, a tutaj są zielone i niebieskie. E, w kolejnych mapach widzicie, no są różowe, tutaj troszeczkę inaczej, inna kolorystyka, jakieś drzewa martwe. Mm, fajnym w mapie jest to, że możemy wybierać sobie wszystkie mapki, możemy przejrzeć mniej więcej, jak one wyglądają, e, układowo. Możemy sobie oczywiście kliknąć na tej mapie i wtedy pobiegniemy w to miejsce, gdzie zaznaczyliśmy, jednak ja tego na razie nie chcę robić, bo nie chcę pobiec do jakiegoś high-levelowego miejsca. E, możemy oczywiście wyszukać sobie, założyć filtry, żeby wyszukać kol-, konkretnych potworków, kolejne, ko-, ko-, konkretne, jeja, przepraszam, konkretne potworki mm, oraz konkretnych N P C. Możemy sobie filtrować to również tutaj, zaznaczać sobie, odznaczać, e, i wtedy, wtedy mamy wszystko. Tutaj na dole, no zresztą sami myślę, że ogarniecie. Mapa świata jest dość spora. Tutaj jak widzicie jest mega wieloryb. E, póki co na razie jest chyba dostępne tylko tyle map, potem możemy się spodziewać, że wejdzie jeszcze ten świat tutaj lawy, ten świat zimowy, e, czyli na pewno będzie różnorodność, będzie dość spora.
Ale to myślę, że trzeba czekać na kolejne update'y i po, powolutku, powolutku będą e, te kolejne mapy wchodziły. Od razu jeszcze przejrzymy szybko mniej więcej wygląd, ekran wyglądu postaci, tytuły, reputacja. E, co my tutaj mamy? Backpack, który możemy delikatnie powiększać, raz na jakiś czas dostajemy przedmioty jakieś takie małe, powiększające o dwa miejsca. E, nasz backpack jest on dość spory, jednakże szybko się zaśmieca i wtedy trzeba sprzedawać przedmioty, które niestety u N P C są, można je sprzedać za niewielką cenę, więc nie zarabiamy jakoś bardzo dużo na tym wszystkim. E, tutaj mamy takie dodatkowe opcje, możemy, tu mi się podoba, że nie trzeba się bawić w stakowanie specjalnie, tylko o, e, klikamy jeden przycisk i on nam się, wszystkie przedmioty nam się układają w ładne linie, stakują nam się te, tego samego rodzaju przedmioty, recycle, to wszystko jest takie, e, potrzebujemy dwudziestego poziomu dopiero, żeby sprzedawać jakiekolwiek przedmioty, enhancement, jakiś item alchemy, expansion, wszystkie takie dobre, widzicie, no tutaj mamy takie małe powiększenia, możemy jeszcze sobie skombinować dwa i wtedy będziemy mieli jeszcze większy backpack. E, z ważnych rzeczy, co jeszcze chciałbym wam pokazać? Item crafting, jak widzę, z tego co zdążyłem zauważyć, jest dość ważny, ponieważ na kolejnych poziomach dostajemy jakieś tam dodatkowe recepty, e, recepty, recipes, czyli przepisy <laughs> e, na to, żeby stworzyć kolejne przedmioty. E, zbieramy przedmioty, atakując różne mobki. Jak zbierzemy wszystkie, klikamy sobie tutaj create, jak widzicie, cost nie jest duży, póki co success też nie, więc i tworzymy sobie jakąś lepszą broń. Mm, czyli można powiedzieć, że na pewno jest położony dość spory nacisk na to, żeby, żeby craftować te przedmioty, ponieważ są dobre. Z tego co zdążyłem popatrzeć sobie na te statystyki tych przedmiotów, które gdzieś tam widziałem, to są, są naprawdę wystarczająco dobre, żeby sobie poradziły w walce. Pokażę wam mniej więcej, jak wygląda walka. Nie jest zbyt wymagająca moim zdaniem. Jest taka... Pff, szczerze momentami jest moim zdaniem nudna, ponieważ wszystkie questy mniej więcej polegają na tym: idź, zabij piętnaście tego, dziesięć tego, osiem tego i wystarczy sobie na sobie klikać i te potworki no jakoś tam się zabijają. Mm, tutaj mamy ekran walki sam w sobie. Na lewym przy kliknięciu myszy mamy zwykły atak, na prawym ustawiamy sobie kolejne skille i jak wtedy klikniemy prawym, to dopiero wtedy zaatakujemy tym skillem. Co też jest moim zdaniem dziwnym troszeczkę wyjściem, no ale bo to przyzwyczaja troszeczkę nas do używania jednego skilla i wtedy gra traci swoją taką jakby różnorodność. Chyba że ktoś naprawdę, bo jak widzicie, no cooldown wszystkich skilli jest tak na tyle niewielki, że nawet nie opłaca się ich przemieniać na, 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 na kolejne i na inne skille. Bardzo fajną rzeczą i to jest, o, to jest rzecz, o której muszę powiedzieć, jest item helper. Nie jest to bot sam w sobie, ale jest to przydatny bot do tego, jeżeli ktoś nie zwraca uwagi ile, na to, ile ma życia, ile ma many, to wtedy może wsadzić sobie tutaj przedmioty, które mają być używane do użycia, gdy na przykład nasze życie będzie miało mniej niż trzydzieści procent, bądź mana będzie miała mniej niż piętnaście procent. Sami możemy sobie to zmienić, mogę sobie ustawić M P less, M P less than ten procent, E, tutaj mamy dodatkowe przedmioty, revival i tak dalej. To jest wszystko fajne, jeżeli ktoś liczy na taki ciężki grinding e, i szybko zabija różne potwory i nie patrzy na to, ile ma życia, bo szkoda mu na to czasu, żeby bawić się jeszcze w healowanie jakoś samego siebie. To wtedy po prostu gra healuje nas samych, my nie musimy na to zwracać uwagi. Jak widzicie, iście tych potionów na początku mamy na tyle dużo, że możemy sobie swobodnie ustawić na jakiś taki wyższy poziom tego, tego życia, żebyśmy byli cały czas na takim bezpiecznym polu. E, miałem wam pokazać potworka. Jak widzicie, cyk, klikamy spację, zamieniamy się w potworka naszego cudownego e, asasina. Wow, nie wiedziałem, że będę miał... Czemu mam brązowy? No, hmm, na miniaturce, na miniaturce miałem jakiś taki zupełnie inny kolor, miałem jasny kolor. I poprzednio jak się za pierwszym razem zmieniłem, też miałem, byłem jasny, a teraz jestem ciemny. No ale widzicie, że to jest taka, tak naprawdę jest to pomoc do, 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 do ekspienia. Wtedy możemy zamienić się w takiego potworka i żeby się w niego zamienić, musimy mieć wystarczającą liczbę tych e, punktów S P tutaj. Em, nie wiem, czy możemy je potem jakoś zwiększać ich ilość, żeby ta przemiana trwała troszeczkę dłużej, ale te S P dostajemy za każde kolejne zabicie potworka. E, rzecz, o której jeszcze trzeba wspomnieć, jest to drzewko skilli. Jak widzicie, jest dość schludne i dość czytelne. E, i do trzydziestego poziomu możemy swobodnie za darmo resetować sobie skille, które rozdaliśmy. E, widzicie, możemy sobie kliknąć cyk i mamy zresetowane wszystkie skille, e, i wtedy możemy rozłożyć je sobie w taki sposób, mm, jak nam to pasuje. Możemy eksperymentować na dobrą sprawę z tym, które skille na którym poziomie najbardziej nam się przydają, e, czy chcemy bardziej iść w pasywne skille i używać jednego aktywnego, co ja preferuję, dlatego zaraz sobie rozłożę to jakoś tak, żeby, e, żeby móc sobie swobodnie, em, używać jednego skilla i wyciągnąć z niego jak najwięcej siły. Em, Także no to trzeba eksperymentować sobie. Do trzydziestego poziomu możemy to robić zupełnie, zupełnie bez żadnej potrzeby o martwienie się o pieniądze, tak na dobrą sprawę. Em, czy jest jeszcze coś, co powinienem wam powiedzieć? Wydaje mi się, że chyba nie. Muzyka jest przyjemna, jest, nie jest męcząca. To jest, to, to, to trzeba nadmienić, że nie jest męcząca do słuchania. Mm, jest to taka muzyka kojąca, przyjemna, przyjemna dla ucha. E, questy, już powiedziałem, na zasadzie idź zabij tyle i tyle. E, przydatną rzeczą oczywiście jest w całym tym okienku, jak mamy ustawione tutaj to okno, to wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy, e, na, na, na jakiś tam tekst tego questu, na objective nasz i wtedy od razu nasza postać biegnie w to miejsce. Mm, i nie musimy się martwić o to, że musimy szukać gdzieś tam po mapach, e, danego miejsca, czy danego N P C, bądź danego mobka. Także jest dużo takich rzeczy, które bardzo pomagają w ekspieniu. E, cała gra moim zdaniem jest warta polecenia, jeżeli ktoś lubi cukierkową grafikę i lubi tego rodzaju gry, e, to na pewno mu się spodoba. Jeżeli podobało mu się Eden Eternal, to może spróbować. Ja szczerze powiedziawszy, z tych dwóch gier dużo bardziej wolę Eden Eternal. Jest to moim zdaniem była dużo, dużo lepsza gra tej firmy, ale nie można ująć temu Glory Destiny Online, że jest to słabo, że jest słabą grą, bo nie jest, przynajmniej na chwilę obecną. Może się w pewnym momencie nudzić, e, z braku, z powodu tego, że nie możemy sobie gdzieś tam e, zmieniać tych wszystkich em, wyglądów postaci, jeżeli chodzi o ubranie, no to niektórzy, niektórzy tego nie lubią, jeżeli nie, ma, nie mają takiej możliwości. I to na tyle w tym pierwszym spojrzeniu i do zobaczenia w kolejnych pierwszych spojrzeniach. Wawrzyn się żegna. Na razie.